Valley. Wczoraj skończyliśmy w naszym domku. Pozbieraliśmy w sumie na ciekawe rzeczy. Z tego tutaj na przykład spring oniony, taki dzika cebula rosnąca na pastwiskach takich południowych, z tego co pamiętam, na dół od naszej farmy. No i co? Zobaczymy, jak dzisiaj nasze przygody się potoczą. Oczywiście zachęcam do zostawienia kciuka w górę i subskrypcji. A my tymczasem zaczynamy nasz kolejny dzień w Stardew. Jutro będzie padać. O, to jest przydatne. To jest dosyć przydatne i też musicie mi powiedzieć, czy wszystko dobrze słychać. W sumie ja sobie sam zobaczę, to jestem trochę głupi, że tak mówię, ale... Bo zapewne słyszeliście w wczorajszym odcinku dosyć było dziwnie z dźwiękiem, ponieważ jak ja coś mówiłem, to była muzyka, ogólnie dźwięk z gry, a jak przestawałem mówić, to i ja przestawałem, i muzyka przestawała grać. Także... Nie wiem, zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Dzisiaj wyjątkowo w słuchawkach jestem. Wczoraj chciałem jakoś bez słuchawek spróbować, może to dlatego wynikało. I być może też jakieś skrzeczenia były dlatego, bo <laughs> nie miałem mikrofonu w swoją stronę. Tu jest takie serduszko mniej więcej narysowane, gdzie mam mówić. I to serduszko było odwrócone w prawo, a nie do mnie. No i niestety tak się stało, że taki odcinek wyszedł. No ale mam nadzieję, że się nie gniewacie na mnie. To jest taka... W sumie da się oglądać z tym, ale lepiej, żeby to było... Żeby tego nie było właśnie. O! Flounder. Uhuhu. Zaczynają się grube gifty. Daffodil. Zaczynam już lubić te początki. <laughs> Dobry początek, słuchajcie, żeście trafili. Żeśmy trafili. Idź, idź, idź. Idź, idź, szybko. Idź. Ja tu postoję sobie i poczekam, jak on odejdzie i sobie pogrzebię w koszu na śmieci. Bo jak widzicie, o, na przykład flądrę żeśmy złapali z kosza na śmieci, także no różne rzeczy tutaj mogą się dziać w tych koszach. I też jak widzicie, gram na modach. Jak widzicie, są ryby w rzece. To jest taki mod, który pomaga... O, wędka! Zapomniałem nawet, słuchajcie. Mod, który, o, jak widzicie, tutaj pokazuje, jakie ryby są teraz dostępne do złowienia. Całkiem spoko mod. Jeżeli ktoś nie chce ciągle wchodzić na Wikipedię, to może sobie popatrzeć w morzu, jakie są ryby akurat w tej godzinie, w tym dniu dostępne. Także to jest dosyć fajny mod.
Okej, on tutaj chce nam oddać starą naszą wędkę, jego wędkę starą. I otrzymaliśmy wędkę. Bamboo Pole. No dobra. Okej, spróbujemy, słuchajcie, nawet coś połowić. Tak, wiem. Sklep jest otwarty 24 na dobę, to już zauważyłem, tak, no. Mhm. <laughs> Dobra. Okej, bo tam w ogóle te łabędzie, czy co to jest? Jakieś bociany? Siadły na wodzie. Dobra. Próbujemy sobie połowić. <laughs> Ja dosyć w łowieniu jestem, no dobry. Lekko nie być skromnym. Dosyć umiem ryby łapać. Złapałem wszystkie legendarne w tej grze już chyba, bo są jeszcze w tej grze takie ryby legendarne i one są o wiele bardziej szarpiejące się i o wiele trudne do złapania. Jezu, <laughs> jaki mały ten. Jaki mały ten zielony paseczek. To ja to nic nie złowię tym małym. <laughs> Słuchajcie, ale jaja. No i dobra, pierwsza nasza ryba to sardynka. I tak w ogóle to ryby są najlepszym, jakby to powiedzieć, najlepszym zarobkiem na początku gry? Może w takiej formie. Bo na moim prywatnym save'ie, gdy zacząłem łowić już tam, nie wiem, 20 był wiosny czy coś takiego. No i przychodziłem na ryby i wracałem do domu z 2000 ryb. Znaczy <laughs> z 2000 złotych, jak już je sprzedałem w nocy przed domem. Także no, ryby są bardzo opłacalne na start, także polecam je łowić. Oczywiście, jeżeli ktoś to lubi i ma do tego smykałkę. No ja dobrze sobie całkiem radzę w tych rybach. Także zobaczymy. Złowimy jeszcze, nie wiem, z dwie, żeby was tu nie zanudzać tym. Ale prędzej będziemy musieli taki odcinek zrobić właśnie. Także przygotujcie się. Odcinek będzie nazwany, nie wiem, rybny połów, to ci, co lubią ryby, to niech wchodzą, a ci, co nie lubią, to niech nie wchodzą. Czekajcie. Dobra, to wywalę. Coca-Colę wypiję w sumie, bo mi miejsce tylko zajmuje. I mógłbym sobie jeszcze i ostatnią rybę złowić. I na moim prywatnym sejwie mam zimę pierwszego roku. Ja już tam mam żonę. I 9. poziom w łowieniu. Już w jesień nawet miałem 9. poziom w łowieniu. Także jak widzicie, no trochę w te ryby się bawiłem tam na tym sejwie. Bo ryby to jest bardzo dobry sposób, żeby sobie zarobić solidnie na start.
Dobra. Lecimy. Ile to złoty będzie? Uwaga. Będziemy sprzedać. Jeszcze tylko pogadam z nim. Dobra. I ile to kosztuje? 150 to 100 i 30. No także jak widzicie, mamy 780 dolarków. To spoko wam powiem nawet. Spoko. To teraz tak. Idziemy do Piera, tak jak zapowiadałem. Dzisiaj jest dzień zakupowy. Dzisiaj jest dzień zakupowy. Dzisiaj kupimy jakieś ziemniaki, jakieś roślinne sadzonki i je posadzimy u nas w domu. Dobra. Abigail jest tutaj już zła, nie wiem na co nawet. Dobra. Mam 780 pieniędzy. Jak to by to mądrze wykorzystać? Parsnipy? Parsnipy może wyrosną parę złotych, jak nie, to później się będziemy tym martwić. Oczywiście do community center. <laughs> Bean Starter. To bym kupił i to bym kupił sztuk 3. Może. Dobra. Tego defodila sprzedam, bo miejsce potrzebuję. Kalafior da nam 9 Gunter z muzeum, także kalafiora na razie nie będziemy kupować. Potato. Potato to jest jedna rzecz, którą kupimy dużo razy. To jeszcze tutaj patrzę. Tulip, tulipany, kale seeds, kale. 100, 110 za zerwanie. Kuszące, ale nie kupię. Bo na razie musimy mądrze te pieniądze wydać. Także resztę wpakujemy w ziemniaki chyba, z tego co mi się tutaj wydaje. Dobra, kupię 5 i reszta w ziemniaki. 10. <laughs> Tutaj jeszcze jest sporo osób do poznania, także tutaj jeszcze sobie wejdziemy. Tutaj jest wtorek, to one aerobik tu będą ćwiczyć zaraz. No tak, chyba tak. We wtorek oni tu się zbierali zawsze i ćwiczyli aerobik. Z tego coś pamiętam chyba. Dobra. No i wracamy sobie na naszą farmę.
Dobra. Wracamy na naszą farmę, zasiejemy te nasze zakupy życia. 3 bean startery, 5 parsnipów i 10 potato. No wow. Zakupy życia. Normalnie szok. Dobra. Też fajnie by było, nie wiem, jakiś porządek większy zrobić na tej naszej farmie tutaj, bo jak widzicie, no drewno by się przydało. Drewno by się przydało, nie ukrywam. Dobra, czekajcie. Tutaj będą rosły sobie green beany. Podlejemy je oczywiście od razu. Idę sobie nalać wody do konewki. Dobra. Green beany. A tutaj wykopiemy dziursko. Będą dalsza część parsnipów. Dobra. Dobra. I ziemnioki teraz. Jakby te ziemnioki tutaj dobrze tak... Tutaj? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rozsiejemy ziemniaki. Dobra. No. Całkiem spoko mi się wydaje. Bo strachów na wróble jeszcze nawet chyba nie umiemy robić, nie? No właśnie. Dlatego fajnie by było, jakby nam się to odblokowała ta możliwość, bo no będą nam jeść kruki, nasze plony, a wtedy no to nie będzie aż tak fajnie. Zwłaszcza jak jeszcze zjedzą green beany, bo green beanów mamy tylko 3. Jak zjedzą, to będzie 2 tylko. Będą tylko 2, także no... Trzeba będzie dobić do tego pierwszego levela farmingu. Z tego co pamiętam, właśnie na tym etapie się odblokowywał strach na wróble. Także musimy zdobyć jak najszybciej ten poziom. To oczywiście jak nam wyrosną parsnipy, zapewne. No i dobra, idziemy tutaj w nieznane szukać lików i dandelionów, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Dzisiejszy odcinek to jest zakupowo-przygodowy. <laughs> Jak w ogóle można to tak nazwać. Dobra. Idziemy. To jest Demetrius. Byśmy mogli jeszcze pójść tam na dół na naszej farmie. Tam jest też spoko kryjówka. Tutaj sobie nie przejdziemy, bo łupią kamień. Łupią kamień, bo jakiś głaz spadł przy wejściu do kopalni i tam... Tam jest cała historia w liście zapisana którymś. Dobra. Szukamy. Byle czego.
Pójdziemy tam na dół. Alex, o. A ile my już osób poznali? 18, dobra. 18 osób żeśmy poznali. Pam. <laughs> O, ale dobra. Tutaj ich też poznamy. Bo ich chyba nie poznawałem. Jeszcze babci. Ja nawet babcię lubię. Evelyn. Dobra. Gdzie ona jest teraz? No, o, tu, no, już idzie. Plejaczka. <laughs> Jeszcze oczywiście drzwi wyrwane. W barze już musiała przyjść. Jeszcze ten gaz tylko. Jeszcze raz tu wejść. No patrz. Będzie się cisnąć teraz ze mną tu. Dobra. Okej. 21 osób. No. 2 dni, 21 osób. Całkiem spoko liczba mi się wydaje. Dobra. O, Hali. Hali jeszcze też chyba musimy poznać. Hi, dobra. I'm Penny. Tak, ja wiem, bo już moją żoną. Wiem o tym, że ty jesteś Penny. Dobra. Proszę mi dać tam przejść do domu. Dobra. Okej. 23 na 28. Czyli jeszcze 5 osób musimy poznać sobie. Okej. Szukamy jakichś tutaj może rzeczy. Koło pani Marni. <laughs> Dobra. Idziemy tutaj, gdzie byliśmy wczoraj. Może jakieś onionsy wyrosły? No oczywiście. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Dobra. Tutaj nic nie ma? Nie ma nic. No to dobra, trochę pozbieraliśmy onionów przy stawie, przy jeziorze, przy rzece. Jezu, co ja gadam? <laughs> Jestem jakiś otumaniony dzisiaj. Dobra. Szukamy dandelionów i lików. No. To weź tu to znajdź tu jeszcze to. Kurde.
Jest Lia. Aha, Lii też nie znaleźliśmy jeszcze, dobra. Kolejna osoba do odhaczenia już. No i robi się ciemno. Już na tej. Nawet nie wiem, na czym chciałem powiedzieć. Po prostu robi się ciemno już. No to jeszcze wam pokażę taki jeden trik, który jest taki dosyć ułatwiający grę. Musimy pójść tutaj sobie do naszego domu. Trik to jest w sumie glitch nawet, możemy powiedzieć. Bierzemy sobie krzesło z domu. Idziemy z tym krzesłem na dół, na naszą farmę, na dół. Na dół naszej farmy. Tutaj idziemy buszami. Trzeba sobie oczyścić teren. Okej. Idziemy tutaj. Będziemy musieli szybko wracać stamtąd, gdzie chcę iść, bo jest 9 PM zaraz. Dobra. No. Halo. Dobra, dobra. Czysto. Patrzcie tu. Tutaj trzeba mieć ironową kopalnię. Ironową siekierę, nie kopalnię. <laughs> Siekierę z żelaza, żeby to rozwalić i przejść tam. A patrzcie to. <laughs> Zaskoczeni? Patrzcie, tu są slajmy nielegalne, zobaczcie. To jest oczywiście ten las. Nieznany las. Gdzie ten slime? Dobra, zabiłem go. No dobra. Hardwoodów oczywiście sobie nie zbijemy, ale mamy to. Morel. Mamy horseradish. O. Dobra. Parę rzeczy tutaj, parę giftów żeśmy sobie ogarnęli. Tylko dwie rzeczy to były, ale jeszcze zobaczymy tutaj. Nie ma nic. Dobra, lepsze to oczywiście niż nic. Dobra, i wracamy sobie w ten sposób. Ja to krzesło już tu zostawię. <laughs> No, także pokazałem wam trika dzisiaj. Zasieliśmy sobie nasze zakupy życia kupione u Piera. Dobra. Wracamy do domu i idziemy spać. Dobra. Jeszcze tutaj weź rozwal te krzaczury. Oczywiście mnie blokują jak zwykle. Skrzyneczka. Morel też tu wwalę. Okej.
Idziemy do domu. I co? Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka ze Stardew Valley. Oczywiście, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A my się widzimy jutro o 15, albo jeszcze nie wiem kiedy. <laughs> Dalej nie wiem, jak ta seria się będzie pojawiać, ale kiedyś o 15. Także co? Ja byłem Smart Pro i widzimy się kiedyś o 15. Dziwne pożegnanie, ale no w sumie tak. Także co? Pa, pa!